Witam serdecznie, ja jestem Aga, a Wy jesteście na kanale Let's Go Aga. Kanał ten kiedyś nazywał się Życie na Start, a kiedy zaczęliśmy podróżować wcześniej przyczepą kempingową, to życie wystartowało i zmieniłam nazwę kanału na Let's Go Aga. Tym oto nagraniem chciałabym Was serdecznie zaprosić na serię filmów z naszej pierwszej podróży naszym pełnoprawnym już kampervanem, kampervanem, którego sami zbudowaliśmy. Budowaliśmy go dwa lata i naszą podróżą marzeń, pierwszą podróżą marzeń od początku była podróż na północ Norwegii. I dwa lata byliśmy wierni temu projektowi i myślę sobie, że opatrzność wynagrodziła nam tą wierność, tą wytrwałość cudowną pogodą. Jesteśmy w podróży w tej chwili już drugi tydzień, kiedy nagrywam ten filmik, ten wstęp, ponieważ właśnie po dwóch tygodniach osiągnęliśmy cel podróży, jesteśmy na Nordkapp. Pomiędzy byliśmy jeszcze na Lofotach i tutaj również opatrzność nad nami czuwała, przecudowna pogoda, upalna wręcz pogoda na Lofotach. Tak więc nasz trud, dwuletni trud, naprawdę trud, bo to było mega wyzwanie. Nie znaliśmy się na tym, nigdy tego nie robiliśmy. Budowaliśmy pod chmurką w ciężkich warunkach norweskich, ale udało się, dokonaliśmy tego i właśnie zaczynamy vanlife. Na razie vanlife ograniczony mocno naszą pracą, więc podróżujemy tylko wtedy, kiedy mamy urlop bądź dłuższe jakieś wolne e, dzięki jakimś tam świętom narodowym czy kościelnym, bądź po prostu wypady weekendowe. Ale ta podróż, trzytygodniowa podróż jest naszą podróżą marzeń i bardzo bym chciała podzielić się z Wami naszymi wrażeniami, tak więc chciałabym oddać w Wasze ręce oczy, uszy, telewizory, komórki, komputery, serię filmów z naszej pierwszej podróży na Nordkapp. Serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę i bardzo serdecznie proszę o tych, którzy nie subskrybują, aby to zrobili, bo jest to dla mnie wielka nagroda za trud, który wkładam, składając filmy. Serdecznie zapraszam, pozdrawiam, Aga z kanału Let's Go Aga.